Twierdza Krzyżowiec, edycja ostateczna, demko, wyszło na Steamie, ogramy sobie to. Jeżeli ktoś chce więcej twierdzuni, jak wyjdzie, żebym ją ogrywał, może lajka zostawić. Panowie, już oczywiście zaraz przyciszę, wersja demo. Wejdziemy sobie, moi drodzy, do ustawień. Gdzie to są ustawienia w ogóle? Gdzie są opcje w tej grze? Zagraj w samouczek, twierdzę opcje gry. Opcje grafiki, ok. Włączmy V-synka, zastosujmy to. Już wchodzę w opcję dźwięku i, moi drodzy, zmniejszamy głośność dźwięku muzyczki na 16% może być. Fantastycznie. I teraz tak, kampanie historyczne czy piaski czasu? No to jest demo, kampanie historyczne.
Wkrótce po udanym przejęciu karawany obejmij do...
Zobaczmy. Ej, ale to jest misja druga, to o co tu chodzi? Poczekajcie. To dobrze to włączyłem? Poczekajcie chwilę. A, czyli nie ma misji pierwszej w demo. Dobra, to zobaczymy.
Wkrótce po udanym przejęciu karawany od wojsk odłącza się, wbrew rozkazom Tybalda i pozostałych dowódców, drugi oddział wypadowy.
Rozumiem, rozumiem. Okej.
Rycerze rychło zostają wciągnięci w walkę z liczniejszymi siłami egipskimi w okolicy Gazy i ponoszą ciężkie straty.
Okej.
Tybald i reszta wojsk rusza na ratunek rycerzom.
No dobrze.
Obejmij dowodzenie nad niewielkim oddziałem uciekającym przed klęską.
Mhm.
Zbuduj umocnienia na skraju pola bitwy i utrzymaj je do czasu przybycia Tybalda.
Okej. Dobra, do czasu przybycia Tybalda.
Wybierz miejsce na spichlerz.
Dobra, mój spichlerz będzie tutaj. Ty, ale fajnie ta twierdza wygląda. O wiele fajniej graficznie. Fajnie, podoba mi się. Poczekajcie chwilę, ja sobie tylko zrobię coś takiego. Dodam sobie tu market, bo mi się pewnie przyda. Drewienko można gdzieś rąbać skądś? Uuu, drewienko lipa.
O czym myślisz?
Aha, lewym przyciskiem się wydaje rozkaz, szkoda.
Jakieś polecenia?
Dobra, co by tu zrobić? Poczekajcie, na początku byśmy z dwa domy walnęli.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Byśmy też jedzonko walnęli. Pszenicy nie ma, co ciekawe. No to sady jabłoni oczywiście nawalamy. Ej, powiem tak szczerze, nie, może to głupio zabrzmi, podoba mi się, jak wygląda ta twierdza. Fajne ma te... A co jest moim celem? Czy ktoś z was wie, jak włączyć cel misji, żeby zobaczyć? Bo ja twierdzy nie pamiętam. Obejmij dowodzenie nad niewielkim oddziałem, zbuduj umocnienia na skraju pola bitwy i utrzymaj je do czasu przybycia, okej, naszych posiłków.
Tak, sir.
Dobra. Zobaczymy. Domek zrobiony. W takim bądź układzie trzeba by było zrobić raczej też zbrojownię, nie? Tak, na, że tak powiem, na chłopski rozum.
Zbrojownia nie istnieje.
Dobra. I trzeba by było zrobić tutaj koszary, bo oni tędy będą prawdopodobnie atakować. Czy którędy? Stąd będą szli tutaj. Okej, to tu będą koszary. Coś mogę zwerbować?
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Aha, nie mam ludzi. Dobra, to poczekamy chwilę. Przyspieszymy sobie trochę prędkość. Czekaj, jedzonko mam, więc w sumie spoko.
Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Może być. I poczekajmy chwilę. Wydobycie tutaj... O, to mogę wydobywać. Poczekajcie chwilę. Kopalnia rudy żelaza, ona jest spoko. To daje dobrą kasę, nie? Z reguły. Okej.
Mam nadzieję, że tu sobie chłopaki poradzą jakoś z tą rudą, co nie? Okej.
Potrzeba drewna.
Dobra. Ja tutaj będę opierał się na zakupie drewna, nie? Bo oni nie mają skąd brać drewna. Tutaj nie widzę lasów do ścięcia. Tak naprawdę. Nie widzę tutaj lasów do ścięcia, więc postaramy się tutaj bęc. I może tutaj bęc. Dobra. Niech to się wszystko dojdzie do siebie, będzie git. Bardzo dużo mam jabłek, więc to mnie cieszy. Kupimy sobie drewienko. Okej, fantastico. Mogę zrobić 5 rycerzy.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Nie mogę zrobić 5 rycerzy.
Czekamy na rozkazy.
No, masz drzewa przy brzegu. No, ale to chyba nie za fajne te drzewa są tak naprawdę. Tak z tego, co widzę. Tutaj są dwa drzewa, tutaj jest, chłopie, parę drzew, tutaj jest, nie wiem, no to ewentualnie 4 takie te zrobimy.
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
Ale fajnie jest jedzenia, więc ja to ogarnę. Tylko jest tu jeszcze kamień na tej mapie? Można skądś tutaj kamień wydobyć?
Niewielka grupa żołnierzy arabskich zmierza w kierunku naszego zamku.
Tu jest kamień, okej. No to dawaj wydobycie kamienia i ile wołów do kamienia się daje? Chyba jednego, nie? Jeden chyba wół wystarczy. Czy dwa woły do kamienia? Masz też targ. No mam. Dobra, zrobimy coś takiego. Tu mamy kipę.
Tak? Ruszamy. Już tam zmierzamy.
Zobaczymy. Na razie to wygląda dobrze, się rozwijamy, mamy dużo jedzonka, więc jest fajowo, nie?
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie. Łucznicy w gotowości.
Postaramy się podjechać tutaj pod tych żołnierzy arabskich i ich zniszczyć po prostu.
Mój łuk będzie ci służył. Panie, nie możemy tam dojść. Kawałek drogi.
2, 3 woły. No, tutaj dwa wystarczą, mi się wydaje, pod ten kamieniołom.
Siły arabskie atakują!
Siły arabskie atakują, pokaż.
Jesteśmy atakowani, mój panie.
Okej. Oj, oj, oj.
Jakieś polecenia?
Panowie.
Odszukać strzały. Czekamy na rozkaz.
Czekamy na rozkazy.
Celować spokojnie.
Dobra, powinniśmy ich miażdżyć.
Nasze miecze są spełnione walki. Nasze konie są
Ej, fajnie ta twierdza wygląda. Fajnie chodzi. Ty, panowie, ale to atakujcie.
Oczywiście.
Łucznicy w gotowości. Odszukać strzały. Celować spokojnie.
Poczekajcie chwilę, bo jedno mnie irytuje. Sterowanie. Prawy przycisk myszy. Tak, dokładnie.
Łuk będzie ci służył.
O to chodziło. I teraz mogę grać.
Panie. Karbować strzały. Jakieś polecenia?
Dlaczego wy nie strzelacie tym konnicą?
Co możemy uczynić? Nasze miecze są spełnione walki. Życie.
Czekamy na rozkazy.
Nasze konie są
Okej.
Tak?
Nie jest źle.
Ruszamy natychmiast.
Przydałoby się łuki robić. Mam tutaj też to dużo stali. O właśnie, to sprzedaję. I teraz kupujemy, moi drodzy, drewienko. I rozpoczynamy robić łuki. Chociaż nie, łuki są takie, jakby to powiedzieć, XD bym powiedział nawet, nie? Porobimy sobie, moi drodzy, tutaj kuszę.
Potrzeba drewna.
Po prostu kuszę zrobimy. Kusza, kusza i kusza. Potrzebuję też farm krów. Oj, tutaj już nie mam gdzie krów dać zbytnio, nie? Tutaj też nie mogę?
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Oj, oj, oj. Tutaj też nie mogę. Tutaj mogę krowy jedynie dać. Dobra, to pójdziemy YOLO.
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
Jak głupio to nie zabrzmi. Dobra, sprzedamy to i nakupimy drewna.
Dobra, i teraz domki oczywiście. Bęc, bęc, bęc.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
I więcej krówek bym chciał, na pewno. Jeszcze tutaj krówkę. Ok, wystarczą dwie. I jak mam 3 TT do tego, no to chciałbym tutaj jeszcze to wziąć, prawda? Pyk, pyk. I chciałbym to wysprzedać i chciałbym kupić za maksa drewna. Kasy. Idealnie. I teraz jeszcze dorobimy łuki może tutaj.
Potrzeba złota.
Tutaj. Dobra, niech to zostanie i niech to będą kusze. Dobra, bo teraz będę produkował kusze i zobaczymy, co się tu wydarzy, nie? Czekaj, sprzedam te miecze, bo ja ich nie potrzebuję i tych pancerzy. Ja wiem, co ja będę tutaj do tej misji potrzebował najbardziej. Niech już chłopaki zaczną kusze nawalać, to będzie już fantastycznie. Dosłownie. No i potrzebuję tego pancerza troszkę, nie? Dobra. I potrzebuję kamyczków. Kamyczków już trochę mamy. Czekaj, jak tu się buduje w ogóle? Ja bym potrzebował jedną wielką wieżę.
Zapasy kamienia są zbyt skromne, sir.
Taką dosłownie wielką. Gdzieś tu bym wieżę dał. Zapasy kamienia są zbyt skromne. No dobra. To poczekamy na kamień.
Łucznicy w gotowości.
Mam 3 T. Nareszcie krowy sprowadzają, więc jest ok. Fantastycznie.
Mieszkańcy położonych dalej wiosek widzieli oddział wojsk arabskich, który zmierzał w tę stronę.
O właśnie. I to jest problem. This is a problem, guys.
Mój łuk będzie ci służył.
This is a problem. Coś czuję, że to będzie porażka.
Panie, nie możemy tam dojść.
Ale dobrze, bo ja se lubię, wiesz, dawno nie grałem w twierdzę, nie? Zabawnie jest. Dodamy trochę jedzenia, niech będzie. Poczekam. Jeżeli ten atak przeżyje, to jest fantastycznie.
Mój panie! Jakieś polecenia?
Dobra, a wy tutaj.
Wyruszamy.
O czym myślisz?
Zobaczymy, czy nasi rycerze sobie poradzą, nie? Na jakim grasz poziomie trudności? Na łatwym. Tutaj tych kuszy będzie dużo.
Siły arabskie atakują!
Okej. Oj, oj, oj.
Co ci uczynię?
Co to jest za jednostka? Ej, przysięgam, że nie mam pojęcia, co to jest za jednostka, chłopie.
Tak? Już tam zmierzamy.
Z jakąś tarczą.
Szukać celu.
XD?
Na rozkaz. Za twoją chwałę.
Co jest? Co to jest za jednostka? Z jakiś tarczownik, chłopie.
Łucznicy celować strzały, gotowe. Strzały.
Mogę jakąś kuszę wziąć?
Odparliśmy ataki wroga.
Ty, dobra, udało się, git. Dobra.
Mój łuk będzie ci służył.
Fart, bo fart, nie? Dobra, jest ten, jest wieża. Dalej nie mam kamienia na wieżę, jak to? Aha, idzie już kamyczek, dobra.
Stan skarbca bez zmian, mój panie.
Ty, ja mam bardzo dużo tych metalu, nie? Tutaj, mogę to posprzedawać. Mogę za to wziąć drewno. I mógłbym za to dać na przykład robienie, powiedzmy, nie wiem, miecze, pancerzy chyba, nie? Warsztat płatnerski bym tutaj walnął z dwa, żeby on mi robił pancerze, to będą na sprzedaż. Kamyczki już przybyły, więc dawaj tą wieżę chyba tutaj walniemy jak najbliżej tego, żeby mieć tutaj ostrzał. Chociaż poczekaj chwilę, mam dużo pieniędzy, więc sobie kupimy trochę kamienia i byśmy walnęli tą dużą wieżę. I tutaj dwie.
Potrzeba kamienia.
Nie mogę drugiej? Nie gadaj, Andrzej.
Dobra, dawaj drugą wieżę. Perfekcyjnie. Do tego byśmy zrobili coś takiego. Okej, i schody. Aha, bo nie mam znowu kamienia. Panie. Nie no, mam. Dobra. Tu bym cię chciał. Dobra, to powinno stosunkowo wystarczyć.
Mój panie, ruszamy natychmiast.
Zobaczymy, co będzie, nie? Daj dodatkowego osła do noszenia kamienia. Nie no, są dwa, wystarczają, wiesz? W zupełności aktualnie. Ja będę miał też dużo na sprzedaż pancerzy czy czegoś. Zobaczymy, no tutaj niech się to robią. Co, ja nie mam wolnych kmieci? Uuu, to lipa. Walniemy sobie tutaj trzy domki. Tutaj walniemy studnię.
Potrzeba złota.
A nie, nie mam złota, o jest. Dawaj studnię dla mojej ludności, niech się cieszą. Mogę jeszcze?
Potrzeba nam broni, ser.
Pięknie. Okej, proszę do góry. I teraz tak. Chciałbym inżynierów. Bum.
Wasza łaskawość?
Weźmiemy, walniemy dwóch i zrobimy coś takiego.
Zapasy złota są zbyt szczupłe, sir.
Aha, potrzebuję złotka dużo. Dobra. Coś mi jedzonka zaczyna brakować. Trzeba troszeczkę podkręcić produkcję tutaj jabłeczek, z tego co widzę.
Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne.
Podkręcimy. No właśnie o tym mówię, nie? To jest tragedia trochę. Trzeba podkręcić zapasy w spichlerzu, bo wygląda to bardzo słabo. Ale chyba damy radę już, koniec końców. Dobra, wziąłbym jedną tą machinę do strzelania. Tutaj boom i boom. Dobra, to powinno wystarczyć.
Potrzeba nam broni, ser.
Dobra.
Wasza łaskawość? Jak możemy pomóc?
Tu chyba dwóch wystarczy, nie? Do strzelania.
Zajmuję stanowisko na machinie obleżniczej.
Z tego, co mi się wydaje. Tutaj chyba dwóch wystarczy. Do tej maszyny. Takie mam wrażenie.
Sir, szybki marsz!
Mieszkańcy położonych dalej wiosek widzieli oddział wojsk arabskich, który zmierzał w tę stronę.
Mhm. Coś z pancerzami nie do końca nadrabiam. O, to mogę sprzedać, fajnie. I trzeba kupić jedzonko. Kupimy chleba.
Nie masz wystarczającej ilości złota.
Sprzedamy trochę tego. Kupimy więcej chleba.
Wasza łaskawość?
Tak? Dwóch? No to fantastycznie.
Zajmuję stanowisko na machinie obleżniczej.
Na ramię, broń! Gotowi do boju, sir.
Oni sobie chyba powinni poradzić, tak mi się wydaje. Niech sobie tutaj działają i będzie ok. Może im się uda. Tutaj tych czterech drwali też coś znosi. Ja potrzebuję dosłownie jedzonka. O, idą. Wydaje mi się, że powinienem ich rozwalić tymi maszynami. Patrz. Ty, ale ładnie ta twierdza chodzi teraz, tak fajnie, płynniutko, nie? Fajnie, podoba mi się.
Jesteśmy atakowani.
Nie no, już powinniśmy zmiażdżyć dosłownie. Okej. Okay. A te maszyny coś pomogą? Okej, widzę easy. Dobra.
To ja nawet za bardzo nie potrzebuję maszyn jakoś specjalnie.
Wróg został pokonany.
Naprawdę, jakoś za specjalnie nawet nie potrzebuję maszyn, nie?
Potrzeba nam broni, ser.
Więc jest fantastycznie. Zrobimy sobie tutaj taki mur. Dotąd zablokujemy. Tu też blokniemy. Mam tego kamienia trochę, więc wystarczy. Później sobie omurujemy tu górę. Tu są drzewa! A, widzisz. Chłopie, to tu były drzewa, ja nie wiedziałem.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Dobrze. Poczekamy na troszeczkę kamienia i będzie fantastycznie. Niech sobie tu chłopaki działają.
Na pozycjach.
Ale widzę, że ich zmiażdżyłem, więc ja jestem, nie ukrywam, zadowolony. Ale mało tych drzew? No mało, mało. Ale powinno być lepiej. Oj, niestety tutaj widzisz, problem jest u mnie z jedzeniem na maksa. Jest browar i spichlerz, ale to już nie miałbym gdzie tego zrobić, nie? Chmielu.
Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne.
O, właśnie. No, tu jest jeszcze chmiel do zrobienia. No, ale to zamiast chmielu to bym wolał jabłka już tutaj nawalić, tych jabłek od cholery. No to się mega akurat przyda. Dobra, bracie, ja potrzebuję sprzedać itemy.
Prawie nie mamy już żywności, ser.
No już, już kupuję, już. Już jest chlebek kupowany.
Nie masz wystarczającej ilości złota.
Spokojnie. Nie potrzebuję więcej kuszników. Krzyżycy masz drzewa bliżej? Mało tych drzew tutaj. Niech chodzą już tu, co to za różnica? Jeden pies dla mnie, nie? Bramkę bym sobie zrobił małą. Bum. I zrobimy tutaj jeszcze taką, wiesz, mini ochronę, nie? Może zbyt potężna osłona to nie będzie, ale coś powinna zawsze moim tym gostkom pomóc, nie? Pyk, pyk. Oj, nie mam już kamienia tyle. Dobra, jakoś to porobimy. Jakoś to będzie. Jakoś to będzie. Beznadziejnie obudowałem zamek, ale kto to jest? Spotyka się z ludem. A, to jest moja postać.
Stan skarbca bez zmian.
To lepiej wracaj do bazy, moja postacią. Coś mało tych kamyczków teraz. Więcej pancerzy mi zaczynają robić chyba. A, zobaczymy. 7. No, może być. Potrzebuję kupywać jedzenia, czy utrzymacie się sami? O to się chciałem zapytać.
Uwaga! Na rozkaz.
Dobra, 7 kuszników. No i to już 7 kuszników. Nie, no to już wystarczy, bo będę miał tych kuszników stary 16.
Ruszać się, sir.
No to chyba no problem. O, kamyczki się pojawiły, więc fajnie. Co jest? Nie mogę tutaj? A, no nie mogę. Pyk.
Pyk. Oj, kamyczków nie ma do domknięcia bramy, ale będzie dobrze. Jestem bezpieczny, mam beznadziejną gospodarkę. Będzie jeszcze gorzej. Miejmy nadzieję. Chmiel. Ta jedna farma chmielu jest. Tragedia. Mogę zrobić jakiś browar jeszcze? Niech będzie tu browar. Nie, tutaj niech będzie karczma, a tu będzie browar. I ten jeden browar będzie ten chmiel przerabiał. O, może się uda. Mała kapliczka, może będą szczęśliwsi. Dobrze jest, panowie. Chyba wygram tą misję. Fajnie to demko wygląda, ale nie wiem, czy gra ma potencjał, żeby być multiplayerowym hitem. Wątpię szczerze. Ale no, zobaczymy, nie?
Zwiadowcy donoszą, że silny oddział wojsk arabskich maszeruje w naszym kierunku.
Okej. No to nie ukrywam, że czekam ze szczęściem, nie?
Potrzeba nam broni, ser.
Czekam z niedoczekaniem tutaj. Czekam z niedoczekaniem. No wiesz, czekam, chcę zobaczyć, co się będzie działo. To jest dużo różnic od oryginału, nie widzę. No, bo to jest remaster taki, nie? To co tu ma się różnić za bardzo? Ale chyba wreszcie jedzenie się ogarnęło. Siły arabskie atakują. Ile ich jest? Trochę. Ale sądzę, że ci moi kusznicy sobie raczej poradzą. Bez problemu. Powinienem ich zmieść z powierzchni ziemi. No oczywiście, że tak. Okej. Ci idą chyba na te domki, więc zobaczymy. Tutaj są jeszcze maszyny. O. Dobra, idźcie do domu.
Praca została wstrzymana.
O Boże, ty! To ja ich rozwalę w 10 sekund.
Gotowi do boju, sir. Na pozycjach.
Idą? Idą, super. A, zostałem się tutaj w sumie.
Jesteśmy atakowani.
Nie, raczej ich powinienem zmiażdżyć.
Obrońcy zamku trzymają się dzielnie.
Nie, no pewnie, że tak.
Ruszać się!
I co, koniec? Zwycięstwo. No i udało mi się.
Zwycięstwo!
Fantastycznie. 15 lipca wychodzi ta gra. Okej. Sprawdziłem pierwsze demko. Fantastico. Tu są jeszcze piaski czasu. Przykładowa misja leżąca do jednej z nowych piasków czasu. I tu jest jedna misja. W pełnej wersji gry każdy ze szlaków piasków czasu wystawi na próbę twojej umiejętności przetrwania w surowych pustynnych warunkach kilku powiązanych ze sobą misji. Szybkość jest kluczem do sukcesu. Okej. Zerknijmy. Cóż to jest? Ja jestem kolorem jakim? Czerwonym. Okej. Próbujemy, panowie? Ja bym spróbował. Zobaczyć, co tu będzie, nie?
Spróbujmy, zobaczmy. Oczywiście spowalniam prędkość jak najmniej, bo totalnie jeszcze nie ogarniam tej gry. Dobra, i zerknijmy, co my tu mamy na mapie. Drzew za dużo to tu nie ma. Kawałek tylko. Ej, stary, to jest tragedia. Ja nie wiem, czy my damy radę się utrzymać.
Potrzeba kamienia.
Lul. Lul. Co to jest? Arabscy najemnicy za pieniądze. Stop, poczekaj, daj mi pomyśleć.
Gra zatrzymana.
Może by zraszować jakiegoś typa. Tu jest fajna farma. On ma pałkarzy, nie? Ta, on ma pałkarzy. Tu też są mocne jednostki. Ej, stary, lipa. Są piekarnie? Dobra, to jakoś to pomyślimy, panowie. Sprawdzimy, nie? Uwaga.
Gra w toku.
Jakoś musimy to zrobić, dobra. Raz, dwa, trzy, może być.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Was tu.
Możesz na nas liczyć. Dokąd idziemy?
Dobra. I teraz tak, pomyślmy. Potrzebuję spichlerza. No to może być tutaj dwa spichlerze. Potrzebuję teraz wydobywki jak najszybciej. Jak najszybciej musimy oprzeć swoje, że tak powiem, na rudzie żelaza, nie?
Potrzeba drewna.
Dobra. Oprzemy całą gospodarkę na rudzie żelaza. Już mam pomysł, jak to zrobię. Dobra. Będzie fajnie. Może być. Dobra, i wy będziecie zapierdzielać. I co teraz? Trzeba tutaj jedzenia. Ja chyba zrobię farmę, bo ja nie mam innego wyboru. Co to jest?
Zawsze nie ma Prosta
To pest.
Ty, jakiś chłop mi tutaj farmę postawił.
sprawa.
Tu będzie trzeba dać wieżę, mam takie wrażenie, tutaj. Taką ogromną wieżę. Pyk. Dobra, zrobimy to na razie tak. Idźcie stąd.
Jakieś polecenia?
Dobra, na razie jest wolno szybkość, bo ja ogarniam, nie? W sensie staram się pomyśleć, co tu zrobić. Dobra. I od razu byśmy wzięli... Czekaj, co by mi tu było potrzebne? Kusze chyba, nie ma co się bawić w groty. Ale no na razie by przydały się łucznicy nawet zwykli by się przydali.
Zapasy drewna są zbyt szczupłe, sir.
Dobra, już dokupię, żebyśmy się szybko rozwinęli. Do tego zbrojownię. Mogę tutaj drugą? Mogę. Dobra. Koszary tutaj.
Potrzeba kamienia.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Potrzeba kamienia. A mam tutaj wydobycie kamienia? Nie mam tutaj kamienia, ale jaja. Czyli ja muszę wszystko oprzeć na... Jak to się nazywa? Ja muszę wszystko oprzeć na tym, nie? Dobra, zniszczone to zostało, świetnie.
Dokąd tym razem?
To ja bym chciał chyba tutaj zrobić, moi drodzy, bydło.
Bo dosłownie będę mógł z bydła robić pancerze dla moich kuszników. I to jest chyba jedyna opcja, dzięki której to mogę zrobić. Dosłownie zrobić coś takiego. Pyk. Pancerze złoto, a bardziej się opłaca... Stop, stop, stop.
Gra zatrzymana.
Bardziej się opłaca zbierać, robić z tego żelaza pancerze, czy czekaj, aż sobie zobaczę. Poczekaj.
Gra w toku.
Jeżeli sprzedaję to, to sprzedaję... Tutaj nawet nie widzę co za ile. Czyli bardziej, bardziej pancerze, tak? Się opłaca robić. No ale to ja na tym muszę oprzeć całą moją gospodarkę, stary. Rób pancerze, ale ja nie będę korzystał z tych jednostek. Kumasz? Ja potrzebuję jeszcze operować marketem, żeby kupić tutaj na przykład sobie trochę mąki. Dobra. I do tego będziemy robić piekarnię. Bo one mi dadzą chleba. Jak najszybciej mi dadzą. Dobra, postawimy się tutaj na chlebie. Na razie 3T.
Powiedz tylko, co mamy zrobić.
Czekamy na rozkazy.
Dobra.
Wyruszamy.
Potrzebuję pieniędzy. Harcownik. Też czuję, że zostanę zraszowany i zginę. Pancerze są do opierdzielania na rynku. No właśnie widzę, że oni czekają, nie? Do tego. O, nawet mini ścianę jakąś zrobiłem. Może być.
Twierdza jest ogrodzona.
Fajnie. Jezus, jak ja mam z nimi wygrać, chłopie? Weź mi powiedz, że to jest nienormalne. Robię już pancerze powoli. Dobra. Koszary mogę? Muszę trochę kamienia kupić.
Nie masz wystarczającej ilości złota. Jesteśmy atakowani.
Dobra. Problem, panowie. Ty, zablokowałem ich na razie. Oni atakują mury. Oj, oj, oj. Ty, to chyba upadnę. Najemników bierz? Za co? Z czego?
Nie masz wystarczającej ilości złota.
Przerobię cię na karmę dla żmii.
Chłopie.
Moi ludzie zmiażdżą wszystkie twoje kości.
Chyba upadek.
Brak mąki, mój panie.
Najpierw trzeba przeżyć, wiesz. Brak mąki, mój panie, no. Nie dziwi mnie to. Kurde.
Nie masz wystarczającej ilości złota. Jest atakowany. Mój mur będzie ci służył.
Stary, no to jest niemożliwe. Bot ci już zaczyna od razu nasyłać jednostki. I to jest lipa, nie?
Kurde, ale jaja. No upadnę, upadnę, bo tutaj nie mam bardziej co z tego zrobić, nie?
Nie można tutaj tego...
Zobacz. Nie, nie ma opcji tego zatrzymać, patrz. Idą jeszcze tysiące jednostek, chłopie, nie? Patrz. To nie ma sensu, nie mam jak tego zatrzymać. Totalnie tego nie utrzymam, nie? Koniec. Upadek. No nie utrzymam tego. Nie wiem, co tu zrobić, kurde.
Wiadomość od nomady.
Trzymasz się tych skał, niczym otępiały ptak.
Zniszczyli mnie, nie?
Jeszcze cię od nich oderwiemy.
A czemu oni mnie nie niszczą jeszcze? No zabijcie mi tego lorda, nie?
Stan skarbca bez zmian, mój panie.
Zniszczcie mnie już.
Wiadomość od kalifa.
Pilnuj swoich pleców, rycerzu, pilnuj pleców!
No idź walcz.
Budynki płoną, ser.
No ja nie wiem, no tutaj myślałem, że ich obronię, ale nie za bardzo.
Ludzie przybywają do zamku.
W sensie myślałem, że siebie obronię, nie?
Budynki płoną, ser.
Rób tych ziomków, co leją olej, ale no nie mam jak, ja już upadłem. Czekam, aż mi lorda zabiją, wiesz?
Lord jest atakowany. Budynki płoną, ser. Stan skarbca bez zmian.
Ja bym musiał mieć dużo łuczników na początku. Tutaj. Którzy by wystrzelali wszystko. Ale zobacz, oni mają oddziały, stary.
Wracaj do domu, zanim jeszcze bardziej się ośmieszy.
Porąbani. Dokończ misję.
Udajesz się na
Potyczka niestandardowa. To są jakieś nowe jednostki, mówicie? Piaski czasu. No, nie udało mi się tej misji przejść. Trudna jest. Znając życie, bym popróbował parę razy, to by mi się, jakby to powiedzieć, udało, nie? Ale nie ma co.